Płynął strumyk przez zielony las, a przy brzegu leżał stukilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, stukilowy głaz zaginął, strumyk płynie tak jak płynął. Cicha woda brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda brzegi rwie, w jaki sposób to to wie. Ma rację, że tak powiem, to przysłowie, cicha woda brzegi rwie.
To już jest koniec naszego spotkania, ale początek nowej historii samorządowców.
Co do cichej wody, to nie nabierajcie jej zbyt często w usta. Nie gadajcie po próżnicy i nie plećcie trzy po trzy.
Po prostu róbcie swoje, bo dopóki wam się chce, drobiazgów parę się uchowa.
Kultura, sztuka, wolność słowa, dlatego róbcie swoje. Może to coś da, kto wie.
Róbmy swoje, pewne jest to jedno, że róbmy swoje, bo dopóki nam się chce. Drobiazgów parę się uchowa. Kultura, sztuka, wolność słowa, kochani! Róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie. Róbmy swoje, a ty widzu brawo bij. Róbmy swoje, a ty nasze zdrowie pij. Nie jedną jeszcze paranoję przetrzymać będzie, robiąc swoje, kochani! Róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie.
Szanowni Państwo, w imieniu własnym, całej Rady, ale myślę wszystkich zgromadzonych, chciałem bardzo serdecznie Pani podziękować, Pani i uczniom, którzy przygotowali moim zdaniem fantastyczne przedstawienie satyryczne. Ja osobiście jestem pod wielkim wrażeniem i jestem przekonany, wszyscy oczywiście, i jestem przekonany, że na naszych obchodach dwudziestolecia samorządu, które odbędzie się we wrześniu, Pani z własną grupą będzie gwoździem programu tej imprezy, gwiazdą programu tej imprezy. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam i dziękuję Pani za wszystko.
Ja bardzo się cieszę, że Państwu się podobało i przychodzi mi do głowy tylko taka jedna myśl, że śmiech może być nauką, kiedy się z ludzkich przywar, nie z osób natrząsa. I mam nadzieję, że tak Państwo żeście odebrali ten program. Przy czym jeszcze raz dziękuję młodzieży, która mam nadzieję mnie słyszy teraz, bo to ich zasługa, ich wielki wysiłek i poproszę o wielkie brawa dla nich. I jeżeli mnie słyszą, to bardzo proszę, żeby wyszli. Są młodzi, niecierpliwi, ale naprawdę proszę mi wierzyć, że praca z nimi to jest przyjemność.
A ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, głównie tutaj młodzieży, za przygotowanie dzisiejszej, dzisiejszej sesji, dzisiejszego spotkania. Również gratuluję uchwycenia trafnego poszczególnych odgrywanych postaci. Serdecznie Wam, młodzi ludzie, gratuluję. Za kurtyną szkoda, że Was nie widzę. Jeszcze raz brawa, poproszę. Muszę, muszę też pogratulować Krzysztofowi potomka, który odziedziczył wiele jego cech. Bardzo proszę. Tak.
Ja bardzo dziękuję, że pan burmistrz dostrzegł to, że oni są tak młodzi, musieli naśladować osoby, które znane im są tylko ze słyszenia. To jest prawie tak, jakby się słyszało jakąś legendę o kimś. I tylko jeden uczeń miał to szczęście, że parodiował własnego ojca.
Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.